Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania napojów na kanale. Napojem testo- testowanym dzisiaj jest Coca-Cola dreamworld, edycja limitowana, co ma niby mieć zero cukru. No ale to jest pewnie pic na wodę, bo tu pewnie jest tyle słodzików i innych substancji dosładzających, że pewnie jakby to była zwykła cola, to, to, ta, to ta zwykła cola przy tym to pikuś, jeżeli chodzi o yy, zawartość tutaj substancji słodzących. Bo to pewnie jest dwukrotna ilość tego ścierwa. Uwaga, testujemy. Ciekawy, specyficzny smak ta cola ma. Smaku, nie smakuje jak zwykła cola, smakuje, yy, prawdę mówiąc, trochę gorzej. Słodziki w, te, w tym napoju no nie są, nie są takie intensywne jak zwykły cukier dodawany do coli. Yy, smakuje jakby to w ogóle nie było cukru, ale pamiętajmy, no cukier dalej jest, bo jest to trochę, trochę słodkie. Nie da się zrobić coli, która nie będzie miała cukru, bo cola to w coli głównie, głównym składnikiem to cukier jest przecież w końcu. Jaką tu notę da- wystawię? Nie mam pojęcia. Daję tutaj, wiecie co? pięć na dziesięć tej coli daję. No nie jest za sma- nie, nie smakuje mi za bardzo, nie, nie jest za smaczna. Mm. Średnie bym powiedział, średnia taka, średnia bym powiedział. No nie, nie, dru- na drugi raz bym już tego nie kupił. Yy, prawdę mówiąc, nie polecam tego. Te, tej coli tak nie będzie, bo to jest to edycja limitowana, więc pewnie w Żabkach będzie, bo to kupiłem w Żabce, w Żabkach będzie przez pewnie jeszcze dwa tygodnie, a potem już tej coli się pewnie nie kupi, albo kupi się w, jednym, w jakimś sklepie, to można pewnie trafić w, jednym, w sklepie w jednym na na dziesięć sklepów, na przykład Leclerc, jakieś większe Leclerc albo Auchan, ale na pewno w Żabkach, z, żab, z Żabek ona zniknie. Także jeżeli, jeżeli lubicie oglądać u mnie recenzję napojów, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, subika wraz, wraz z dzwoneczkiem, dajcie fajny komentarz, udostępnijcie te filmy, te filmy znajomym. Yy, zapraszam was także na poprzednie, na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej hej, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siemanko, tu Miazga szesnaście. Widzimy się w kolejnej recenzji, recenzji na kanale. Yy, I właśnie tej coli, nie polecam tej coli. Nie polecam tej coli. Jeżeli chcecie spróbować, to okej, śmiało kup, kup, kupcie sobie puszkę tylko jedną, ale jeżeli chodzi o takie yy, większe kupowanie, typu, nie wiem, na przykład yy, puszka na spacer, to nie. Kupcie sobie już yy, nawet, na, nawet sodę w puszce, taką ten yy, żywiec zdróju, bo ona jest w sumie zdrowsza niż taka cola.
A, ta, a taka Coca-Cola ze słodzikami jest strasznie niezdrowa, jest niedobra, w ogóle cola jest niezdrowa, ale ta jest zdecydowanie nie, niezdrowa przez słodziki i jest niesmaczna, to dlatego nie polecam jej. Siemanko.